Dzień dobry, Katarzyna Siwczyk. Witam ze studia telewizji T V T. To jest program Gość Dnia. W rozmowie online w dzisiejszym programie pan Dobromir Sośnierz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poseł Konfederacji, chciałabym zapytać przede wszystkim, w całej Polsce strajki kobiet, sporo się dzieje, mnóstwo dyskusji wokół wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Jak pan się do tego ustosunkuje?
No, mnóstwo dyskusji spowodowanych jest przede wszystkim niedoinformowaniem albo raczej umyślnym wprowadzaniem w błąd przez polityków Lewicy Obywatelskiej co do tego, co się, co się wydarzyło, co zarządził Trybunał Konstytucyjny, opowiadanie jakichś nieprawdopodobnych bajek o piekle kobiet, gdzie życie i zdrowie kobiet jest dokładnie tak samo chronione, jak było chronione wcześniej, bo przesłanka dotycząca zagrożenia życia kobiety została, została zupełnie nieruszona. W Polsce chodziliśmy właśnie do równouprawnienia dzieci kalekich z dziećmi zdrowymi, do równouprawnienia kalek. I tak trzeba nazwać to, co wydarzyło się w Trybunale Konstytucyjnym.
Uważa pan w związku z tym, że te wszystkie manifestacje kobiet na ulicach właściwie są niepotrzebne?
No, nie tylko niepotrzebne, ale wręcz są szkodliwe. Jest bardzo przykre, że ludzie, którzy nie byli w stanie zmobilizować się do manifestowania przy tylu sytuacjach, kiedy naprawdę odbierano im wolność w ważnych sprawach, w takich, w których trudno, w których trudno dyskutować nad tym, że ta wolność jest naprawdę dobra, gdzie podnoszono podatki, gdzie ograniczono wolność dysponowania swoim majątkiem, rzeczy, które mają wpływ na życie przeciętnego człowieka na co dzień. Kiedy to wszystko było zmieniane na co dzień, każda sesja Sejmu to jest tak naprawdę, każde posiedzenie Sejmu to jest odkrojenie kolejnego kawałka naszej wolności i tutaj nikogo to nie rusza. Natomiast w sprawie wyjątkowo akurat dyskusyjnej, ja rozumiem, że niektórzy za, za swoją wolność poczytują to, że mogą zabić swoje dziecko, ale no, to jest akurat bardzo, nazwijmy to, szczególny przypadek, w którym ta wolność jest niezwykle dyskusyjna, bo wchodzi na, wchodzi na teren kolejnej, kolejnej osoby, drugiego życia, które w tym momencie na tym musi ucierpieć. W związku z tym akurat wydaje mi się, że w tej sprawie nie wypada protestować młodym dziewczynom, które powinny być raczej nastawione na to, żeby wzbudzać sobie pozytywne uczucia do, do, do życia, które w, pojawi się pewnie prędzej czy później w ich łonach, niż nienawiści i postrzegać jako swój symbol wolności możliwość urwania głowy własnemu dziecku, nawet jeśli ono będzie niestety kalekie. Przypomnijmy też, że jest niemalże konsensus co do tego, To znaczy, no, oczywiście Lewicę i Koalicję Obywatelską i P S L jako tutaj z automatu, ale i część posłów PiSu i część posłów Konfederacji przyznało, że będzie pracować, żeby do, wprowadzić w miejsce tej usuniętej przesłanki dotyczącej kalectwa po prostu przesłankę dotyczącą wad śmiertelnych, tak żeby w przypadku tych dzieci, które i tak nie są w stanie z tego prawa do życia skorzystać, brać się przy tym, że takie dziecko musi się koniecznie, w związku z tym też znaczna część osób o tym oczywiście nie wie na tych protestach.
Ja bym chciała zapytać jeszcze w kontekście osób niepełnosprawnych. Rodziny znowu domagają się tutaj, żeby przyjrzeć się ich problemom, bo my z jednej strony mówimy o tym, że absolutnie nie powinno być prawa do aborcji na skutek właśnie wad genetycznych czy, czy chorób, które gdzieś tam w tym okresie płodowym są wykryte. Natomiast z drugiej strony osoby niepełnosprawne mówią, że nie mają wsparcia, nie mają, nie mają pomocy ze strony rządowej. Jak pan uważa, słusznie?
No, pewnie, pewnie w niektórych przypadkach słusznie. Oczywiście sytuacja może być różna, w zależności. Sam mam znajomą pełnosprawną od urodzenia i w jej przypadku ZUS przez długi czas odmawiał jej przyznania renty, mimo że przyznawał rentę wielu innym moim znajomym, co do których akurat miałbym poważne wątpliwości, czy im się należy. Wielu naciągaczy te renty dostało bez żadnego problemu, a rzeczywiście moja niepełnosprawna znajoma miała przez wiele lat problem z uzyskaniem renty, gdzie no jej no, niepełnosprawność na pewno nie budzi żadnych wątpliwości. No, na, na pierwszy rzut oka każdy głupi byłby w stanie zauważyć. Więc tak, no przypuszczam, że mogą być osoby, które, które mają problem i że pewnie w tej dziedzinie jest wiele do zrobienia.
A w kontekście...
No ale to nie, nie, nie powinno być argumentem za, za tym, żeby kogoś zabić. No, jednak szanujmy logikę i zestawienie argumentów. Tak? No, o sytuacji w osób niepełnosprawnych można na pewno dyskutować i tutaj trzeba by się do tej dyskusji porządnie przygotować, natomiast to nie może być argumentem, żeby, żeby kogoś zabić, że a, bo słaba jest opieka, no to do, do, do z nim. No.
Coś bardzo nam tutaj przerywa, ale mimo to będziemy kontynuować rozmowę. Chciałabym zapytać o to w kontekście również religijnym, bo wybiera się nie bez powodu. Ci organizatorzy tych protestów, marszów wybierają miejsca związane z Kościołem. No i tutaj pytanie, czy faktycznie to jest też taki apel w stronę Kościoła, że powinien stanowczo jakoś zabrać głos, że to słuszne czy niesłuszne, bo w tej chwili mamy wrażenie, że Kościół trochę chowa głowę w piasek.
No, z przykrością stwierdzam, że chyba rzeczywiście tak jest. Jeśli dobrze tam mi dać, to ja postaram się wymawiać albo powtórzę w takim przypadku. Rzeczywiście arcybiskup Skworc również odciął się od ludzi, którzy bronić katedry przed aktami wandalizmu. Wielu hierarchów schowało się w kościołach, nie wychodzi, nie zorganizowało żadnych kontrmanifestacji, nie zorganizowało żadnego wielkiego święta, jakie de facto powinni zorganizować z okazji tego, że dokonaliśmy tutaj w Polsce przełomu równouprawnienia ludzi kalekich z, z ludźmi zdrowymi. To powinno być na miarę, nie wiem, zniesienia niewolnictwa, a tymczasem no rzeczywiście można odnieść wrażenie, że, że, że biskupi zaszyli się w pałacach, co jest ogromnym rozczarowaniem.
Pana zdaniem to, co teraz się dzieje wokół Kościoła, czyli wiele osób występuje i oficjalnie manifestuje to w mediach społecznościowych, że z Kościołem nie chcą mieć już w związku z tą decyzją nic wspólnego, to pana dziwi? To jest słuszna postawa? Halo, halo? Nie wiem, czy się słyszymy. Czy...
No, tak.
Tak. O, słyszymy się? Bo coś nam przerwało chyba.
Prosiłbym o pytanie.
Tak, ja powtórzę pytanie. Czy dziwi pana to, co się dzieje wokół Kościoła w tym momencie, że bardzo dużo osób mówi, że występuje i że nie chce z tym Kościołem mieć już nic wspólnego?
No oczywiście, że się dziwię. No, nie powinno, nie powinno być przyczyną wystąpienia z kościoła coś, co od dawna przede wszystkim wiadomo, że o, o, o co Kościół walczy, tak? Po, po drugie, no nie wiem, jaka to szlachetna motywacja jest, yy, jaka szlachetna motywacja motywuje tych ludzi, żeby wychodzili na ulicę i żeby obrzucali innych wyzwiskami. No jedynie taka, że dla własnej wygody i dla własnego świętego spokoju chcą pozbyć swojej rodziny ze swojej potencjalnej przyszłości kalekiego dziecka. Zwracam uwagę, że ten problem dotyczy według, gdyby przyjąć taką optykę, jaką starają się forsować feministki, no ona pewnie jest trochę nas innych, ale one twierdzą, że dokonuje się w Polsce sto pięćdziesiąt tysięcy aborcji rocznie nielegalnych lub wyjeżdża się za granicę, no, jedynie tysiąc legalnych. No to nawet gdyby te legalne całkowicie zlikwidować, co nie nastąpiło, ale gdyby, to przecież no, oznacza, że zamiast stu pięćdziesięciu tysięcy aborcji będzie sto pięćdziesiąt jeden tysięcy aborcji. W związku z tym to chyba z ich punktu widzenia właściwie bez większej, jeśli tak przyjąć. No więc nie, nie uważam, że to jest powód do wszystkim do odchodzenia z kościoła. Przeciwnie, no to świadczy o tym, że
Ja mam
realizuje konsekwentnie.
na koniec jeszcze jedno pytanie, bo strasznie nam tutaj przerywa łącze, ale bardzo istotne pytanie w kontekście tego, jaką mamy liczbę zachorowań i w kontekście tych wskaźników, które cały czas idą w górę, czy to jest dobry czas, żeby temat aborcji był w tym momencie dyskutowany?
Tak? No pewnie niedobry. Nie wiem, z jakich powodów akurat teraz Trybunał Konstytucyjny się tym zajął, bo to też jedno z wielkich nieporozumień, że ludzie myślą, że to Sejm coś przegłosował w tym momencie. Nie, Sejm, posłowie złożyli ten wniosek rok temu i Trybunał Konstytucyjny akurat teraz postanowił się tym zająć. No trudno powiedzieć, co było przyczyną. Znaczy możemy spekulować na temat tego, co było przyczyną tego, że zajął się nim akurat teraz. No ale rzeczywiście moment średni, natomiast tym bardziej kiepski moment na to, żeby urządzać jedno wielkie koronaparty na ulicach. Politycy lewicy i koalicji, którzy wcześniej straszyli konsekwencjami, podnosili kary, mówili, wzywali do kolejnych rygorystycznych ograniczeń, przestali się nimi przejmować w momencie, kiedy sprawa zaczęła być korzystna dla nich, kiedy uznali, że mogą, zwężyli swój interes polityczny w narażaniu Polaków i wezwali ich do wyjścia na ulicę, więc świadczy to chyba tylko o ich nie, nie, nieprzebranych zasobach hipokryzji.
A pan ufa w ogóle wyrokom Trybunału Konstytucyjnego w takim kształcie, jaki on jest teraz?
Zerwałem, nie słyszałem pytania.
Czy pan ufa w ogóle wyrokom Trybunału Konstytucyjnego, bo pod adresem tego, w jakim on jest składzie i w jakim kształcie on działa, też jest dużo e, jakichś takich negatywnych sugestii.
No to kolejne nieporozumienie. Trybunał Konstytucyjny zawsze orzekał tak od dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy to S L D próbowało złamać kompromis aborcyjny i wprowadzić aborcję na życzenie. Trybunał już wtedy podważył tę decyzję i taka linia orzecznicza utrzymuje się w Trybunale Konstytucyjnym od dwudziestu paru lat. W związku z tym ostatnie wydarzenia nie miały na to większego wpływu. Nawet gdyby tych sędziów, których legalność jest podważana, tak zwanych dublerów, na innych, to wynik głosu nie zmienił.
W dodatku zwracam uwagę, że jeden z nominatów Prawa i Sprawiedliwości był tym jednym z dwóch, którzy wyrazili zdanie odrębne. Więc racja o tym, że wyrok Trybunału Konstytucyjnego jest taki, a nie inny tylko dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość tak zamieszało w składzie tego Trybunału, jest po prostu całkowicie fałszywa.
Dobrze, bardzo panu dziękuję w takim razie za rozmowę. To był program Gość Dnia. Moim gościem był Dobromir Sośnierz, poseł Konfederacji. Dziękujemy państwu. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.